Twoje. Królowo Korony Polskiej, módl się za nami.
Publiczna modlitwa i kontrowersyjne zdjęcia na banerach. Tak wyglądało niedzielne popołudnie na Placu Armii Krajowej w Mielcu. Fundacja Pro Prawo do Życia była organizatorem publicznego różańca w centrum Mielca. To legalne zgromadzenie, wcześniej zgłoszone w Urzędzie Miejskim w Mielcu, miało miejsce w niedzielę dwudziestego szóstego maja na Placu Armii Krajowej w Mielcu, czyli w ścisłym centrum miasta.
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za masonami i poleconymi Tobie. Chryste Królu Polski, przyjdź królestwo Twoje. Królowo Korony Polskiej, módl się za nami. Wszyscy święci, święte Boże, módlcie się za nami.
Jak przekonują organizatorzy i uczestnicy tego wydarzenia, modlili się przede wszystkim o przebłaganie za grzechy aborcji i odnowę moralną narodu polskiego.
Chcemy wynagradzać za te wszystkie grzechy popełniane przeciwko Panu Bogu w sposób publiczny na ulicach naszych miast, w naszych szpitalach, w polskich domach. W sposób szczególny modlimy się za lekarzy i pielęgniarki, którzy, jak słyszymy, są przymuszani do zabijania polskich dzieci. Modlimy się za rządzących o nawrócenie ich serc i o to, aby bronili życia, a nie stwarzali ustawy, które legalizują jego odbieranie.
W spotkaniu wzięło udział kilkadziesiąt osób, w tym kilku samorządowców z Mielca i powiatu związanych z Prawem i Sprawiedliwością oraz sympatycy partii Polska jest jedna.
Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami.
Modlący ustawili na Placu Armii Krajowej duży baner ukazujący zdjęcia płodów po aborcji. To dosyć drastyczne fotografie, wywołujące kontrowersje.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.
Zaprowadź wszystkie dusze do nieba, dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Młoda kobieta, widząc te zdjęcia, wezwała policję. Uznała je za nieodpowiednie do publicznej ekspozycji. Na miejscu zjawił się patrol, który rozmawiał ze zgłaszającą oraz organizatorami zgromadzenia. Nie doszło do usunięcia zdjęć.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
Zdjęcia z tego wydarzenia oraz więcej informacji tylko w portalu hej mielec kropka p l.